Ja pamiętam, jako dziecko moja mama na przeziębienie dawała mi do gorącego mleka właśnie miód. Dodatkowo czosnek, to są sposoby z pokolenia na pokolenie. No i właśnie, ja, słuchaj, jak mi coś bierze, to tak samo. Gorące mleko, takie zagotowane, co już piana idzie do góry, trzeba szybko wyłączyć i dmuchać w gara, żeby nie wylazło, nie? Do tego miodzik, czosneczek i jeszcze masełko, słuchaj, u mnie wchodzi. To jest taki... Wypijam każdym porem mojego ciała po prostu smród tego czosnku, bo ja bardzo lubię czosnek, więc biorę go dużo. Każdym porem mojego ciała ten smród po prostu ze mnie wyłazi. Pościel i łóżko to trzeba następnego dnia wyprać, ale wstaję jak nowonarodzony. I właśnie, jeżeli my mówimy o właściwościach miodu, jakieś tam właśnie, czy można do gorącego i nie, to i ludzie tam jakby w komentarzach na przykład piszą, że teraz to badania naukowe, bo ja pokazuję badania naukowe, tak? I to w ogóle polscy naukowcy badają, nasi ludzie można powiedzieć, tak? Coś tam odkryli, coś tam zbadali i o tym piszą. I są ludzie, którzy to podważają, nie? Bo teraz to można każdy wynik badań uzyskać, jak się ma pieniądze i w ogóle, to wiecie, to świat nauki sprzedany i ten, nie? No ale na dobrą sprawę, jeżeli są takie osoby właśnie, które podważają współczesną naukę i uważają, że to jest bzdura i można każdy wynik uzyskać, no to na czymś muszą się te osoby opierać, nie? No bo nie można tak nie wierzyć w nic, w coś trzeba. Więc jeżeli byśmy na przykład zaprzeczyli, że rzeczywiście nauka to po prostu big pharma i nie, po prostu nie, bo oni kłamią w tych badaniach, no to powinniśmy teoretycznie właśnie wrócić do czegoś, co było, czyli do naszych babć, do naszych prababć i uważać, że one miały jakby najlepsze metody, bo robiły to naturalnie, nie było big pharmy, nie było tych wszystkich firm, które chcą na nas zarobić i tak dalej. No i właśnie, jeżeli na to będziemy patrzeć, no to trzeba brać pod uwagę, że na przykład właśnie ten taki z gorącym mlekiem, miodem, czosnkiem i czasami masełkiem, albo na przykład syrop z cebuli, to są wszystko rzeczy, które się długotrwale często gotowało, tak? I teraz mówimy, nie, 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 bo to wiecie, taka temperatura, tyle czasu gotowane, to przecież nic nie warte i ten. A jednak kiedyś to stawiało ludzi na nogi, tak? Z drugiej strony są znowu ludzie, którzy przychodzą, nie, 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 wiesz, mikstura babci to jest dowód anegdotyczny, to w ogóle nic nie działa, wiesz, no, to placebo, no po prostu podziałało, na innego nie podziałało, wiesz jak jest, nie? Więc generalnie w dzisiejszym świecie trudno na czymś się opierać, no jeżeli kwestionujemy naukę, no bo w co tu wierzyć?